Cześć, nazywam się Uściński Konrad i w dzisiejszym odcinku dotyczącym Odoo omówimy moduł C R M. Sprawdzimy jego podstawowe funkcje oraz możliwości. Zapraszam. Okno modułu C R M jest podzielone na kolumny. Kolumny te oznaczają etap naszej szansy. Aby stworzyć nową szansę, musimy przy-, wybrać przycisk Nowe. W tym małym okienku możemy wybrać naszego klienta. Jeżeli klienta nie ma takowego, wtedy możemy stworzyć nowego. W tym wypadku wybierzemy pana Jana Dąbrowskiego. Jak widzimy, dane kontaktowe jak adres e-mail i telefon podłączyły się same. Szansę możemy edytować. Na przykład szansę Jan Dąbrowski, sprzedaż okna. W tej szansie możemy też zadeklarować spodziewany przychód. Wybierzemy w tym przypadku trzysta złotych i nadamy mu priorytet wysoki. Dodajemy takową szansę. Jak widzimy, nasza szansa się utworzyła i jest teraz na etapie jako nowa. Wejdźmy teraz w szansę. Okno szansy wygląda następująco. Jest podzielone na dane kontaktowe, na informację, kto jest sprzedawcą, na spodziewane zamknięcie, w tym wypadku damy sobie na jutro. Możemy też taką szansę otagować na przykład tagiem ważny, jeżeli to jest ważny dla nas klient. W szansie możemy też dodać notatki wewnętrzne oraz dodatkowe informacje dotyczące tego klienta, jak na przykład adres jego, stronę internetową, język, w jakim się komunikuje, też telefon komórkowy. W tym oknie również możemy wysłać wiadomości mailowe do klienta za pomocą przycisku Wyślij wiadomość. Jeżeli klient ma podany adres mailowy, wtedy z tego widoku możemy wysłać do niego wiadomość mailową. W tym oknie również możemy tworzyć notatki wewnętrzne. Notatki wewnętrzne zawsze są widoczne tylko i wyłącznie dla użytkowników wewnętrznych Odoo. Klienci nie mają do nich wglądu. Mamy również możliwość dodania czynności. Czynności te są przypominajkami, które dadzą nam informację w dniu wykonania, że musimy je zrobić. Na przykład zadzwonić do klienta i ustawimy sobie to na jutro. Klikając zegar na naszym pasku w Odoo mamy informację, że w module C R M w sygnale szansie mamy przypomnienie do wykonania. Wróćmy teraz do modułu C R M. Przejdźmy do naszego lejka i stwórzmy sobie nową kolumnę.
Stwórzmy sobie kolumnę oczekujące i przenieśmy naszą szansę jako oczekująca. Gdy w nią wejdziemy, pojawi nam się taki oto status. Jak widzimy, możemy w pełni konfigurować te statusy. Załóżmy teraz, że klient jest gotowy na propozycję. Możemy stworzyć dla niego ofertę, dodać przykładowy produkt i wysłać ofertę mailem. Wracając do szansy, jeżeli wysłaliśmy ofertę mailem, wtedy jego status, propozycja jest współmierny z rzeczywistością. Jak widzimy, mamy tutaj informację, że jest jedna oferta na tego klienta. Możemy powrócić do statusu oczekujących i jeżeli klient się zgodzi na naszą ofertę, zaznaczyć, że jest to sukces i przeprocesować ofertę klienta. Natomiast jeżeli klient się nie zgodzi, no to wtedy możemy oznaczyć to szansę jako porażka i wybrać powód, w tym wypadku za drogo. Wtedy pojawi nam się stożka jako porażka. Oczywiście taką szansę możemy przywrócić i ustawić status jej na nowe i na nowo przeprocesować ofertę z klientem. To wszystko, jeżeli chodzi o możliwości i funkcje modułu C R M. Pozdrawiam.